Znów się spotykamy, proszę Państwa, aby ocenić sukces. Czy to jest bardzo duży sukces, czy może nie za bardzo duży sukces. O! Widzimy? Trochę ciemno chyba, zaraz to wyjmę. Tutaj jeszcze widzę, wosku jest trochę. Wcześniej skończyłem wczoraj, noc zastała. Więc dzisiaj można przypilnować i większą temperaturę dać i dorzucić tutaj chyba. Zobaczymy, co pod spodem w misce się osadziło. Widzimy tą kropelkę? To jest wosk. I to jest znak, że wosk kapał tu, gdzie chciałem. Aha. Zobaczmy, co jest dalej. Chyba nie jest źle. Pytanie, czy tutaj nie ma wosku? O, tam jest chyba trochę. To jest chyba wosk. Z wierzchu, co? No. Taki jakby wosk troszeczkę. Jeszcze raz do przetopienia. A tutaj zobaczcie. Tylko nie ręką, bo to jest brud z tych ramek, nie? Chociaż nie no. Na dole jest pewnie ten cały syf. O, a to jest czysty wosk, zobacz. Tylko takie nie za fajne krążki, ale ogólnie można to roztopić i wlać wiadro, tak? I zobaczcie, osad sobie tutaj się osadził, to wystarczy szpachelką zeskrobać i jeszcze raz przetopić, nie? O. Całkiem nice. Proszę Państwa, ja tu widzę sukces. Nie wiem jak wy. Wsypujemy wszystko. Jeszcze raz przetopimy. Miska chyba wystarczy. <laughs> Nie wypał, kurde. Słyszycie? To jest wosk. Pszczeli wosk. Chwila prawdy. Czy działa, czy trzeba tuningu? Ja myślę, że tam trzeba dziury wywiercić jakieś, sito zrobić normalne. O. Pływa. Pływa to wszystko. Tutaj pytanie, czy to wosk? Chyba wosk. Będzie. Będzie wosk.
No. Dobra. Tą dziurę poprawić, nie? Śmieci wyjąć. O, to wytopione raczej. Łatwo rozpoznać, czy to wosk. Przecież, o, już na tym będzie widać. Przecież wystarczy palec zamoczyć. O kurde, ile wosku, zobacz. To wszystko wosk. U, panie. Niedobrze. Trzeba dziurę tam zrobić. Oho. Przenosimy się w czasie. Przenosimy się między zimą a jesienią. Wczoraj była jesień bardziej, chyba śniegu nie było. To już trzeci dzień, proszę Państwa, jak dostosowywujemy naszą technologię pozyskiwania tutaj, oczyszczania, wytapiania wosku pszczelego. To, co dzisiaj zrobiłem, to zobaczcie, wczoraj co mi się udało wytopić, to właśnie ten krążek. I tutaj widzimy nieczystości. Ponieważ tam pchałem tym drutem, nie robiłem dziurę, bo zatkana była tym syfem, bo sita żadnego tam nie było. I tak to wyszło, no ale to nic. I tak jest, to tylko zeskrobać szpachelką. I tak jest ok, bo już to już z łatwością będzie można przerobić z innym woskiem. O, z takim czymś, nie? Bo to jest w miarę czyste, więc już tego syfu tyle nie ma. Teraz co chcę zrobić, proszę Państwa, to mam worek. O. I jakiś garnek, wiadro, albo tutaj na miejscu to zrobię. Wrzucę cały syf z kotła, bo tam jeszcze jest wosk, nie? Ten syf wrzucę do wora. Zrobię tak, żeby tam był przepływ, bo dorobiłem dziurek całkiem sporo. Co to masz? Co to masz? Ziemniaka chyba. Albo pióro. Porobiłem sporo dziurek w tym kotle, w tym garnku dużym, więc wosk będzie miał łatwiej przepływać. No ale trzeba to oczyścić, żeby właśnie wytopić już to na czysto, nie? Razem z tym, nie? O. Takiego rzeczy, żeby to już przetapiać później docelowo na czysty krążek, żeby to już wysłać, mieć z głowy, nie? Także nie wiem, to nie będzie widać za bardzo, bo zaparuje mi zaraz kamera. No ale zrobię tak jak mówiłem. O tym o chyba to zrobię. O. W garnku to będę robił, bo to później trzeba zawiesić właśnie w środku i jeszcze raz parować, żeby to kapało do garnka, ale żeby nie było dziur, nie zatykał syf, nie? W worku zostanie syf. O. I uciąłem uszy i teraz fajnie, szczelnie się to domyka. Temperatura jaka tam powstała, to jest zgroza, proszę Państwa. O. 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 Widzimy, się ładnie wytopiło. O. Nie. Jeszcze się nie wytopiło, zobacz.
Czemu nie? Trzeba dłużej podtrzymać chyba. Jest miękki, ale to się nie topi jeszcze. Trzeba dłużej trzymać. Po prostu niepotrzebnie ramki całe. Trzeba to gdzieś kruszyć, zmrozić, najlepiej kruszyć do wora papierowego i w lato na topiarkę słoneczną i wtedy ten wosk jest czysty w miarę, taki o, nie? O, z topiarki słonecznej powstaje wosk. A nie tutaj się babrać z tym syfem. O, dobra. Najważniejsze, że to już odłowiłem. Teraz powinno być lepiej. <clears throat> Proszę Państwa, zobaczmy, czy się udało przefiltrować ten syf. Oczywiście później w tym worku jeszcze mogę to zostawić. Jak wrzucę czysty już do przetopienia, to niech sobie wisi. Ten worek z syfem zawsze tam parę kropel skapnie chyba. Bo to nie jest takie proste. To trzeba długo w dużej temperaturze utrzymywać, żeby cały ten wosk, cały ten syf przesiąkł tą temperaturą wysoką i wtedy on ma konsystencję wody prawie, że nie? O, a tak o, no to... O, widzicie? To jest wosk. Nadal on tutaj leci, nie? Ale tam też ładnie zleciało, widzę. O, trzeba by go zawiesić. Druta. Jeszcze go chyba podgrzeję druta, tak o, żeby on wisiał, to wtedy spadnie. Wtedy będzie lepiej. Rośnie. Gandzia. Idzie wiosna. Proszę Państwa. Kolejny dzień, proszę Państwa. Kolejny dzień nie zaznaczymy, bo kalendarza nie mam. Takiego, jaki bym chciał. Się doczekamy, będzie kalendarz, będziemy zaznaczyć, będziemy składać życzenia, proszę Państwa. Dzisiaj już kolejny dzień, kiedy walczymy z woskiem, uczymy się, szkolimy się, można powiedzieć, tak? Pozyskiwanie wosku pszczelego jest łatwe, jeśli mowa, choć abi kozy nie chodzą, bo zimno. Kury wypuściłem, proszę Państwa, wychodzą. Powolutku wychodzą, dla nich szok, bo nie wiem, tydzień? Tydzień chyba był w zamknięciu, może nie cały, z 5 dni. I kurczę. I się nieśność nie poprawiła, nawet gorsza jest ta nieśność, więc lepiej niech po śniegu i na wietrze, na deszczu chodzą.
To lepiej się zniosą. <laughs> Proszę Państwa, syf. Nie patrzcie na to, ja to będę sprzątał, jeszcze do tego nie dotarłem. Tutaj zostawiamy te krążki, one już będą tak normalnie topione. To też jest czyste, to też będzie topione. No i teraz pytanie, nie otwierałem tego jeszcze po wczorajszym. Co będzie tutaj? Czy już będzie to gotowe? Czy będzie można jeszcze to przetapiać? Wziąłem tylko z wora, wyjąłem. Wziąłem tylko z wora, wyjąłem. I wsadziłem jeszcze raz na temperaturę, żeby łatwiej było ściec, bo ten worek to trzeba by było wyciskać, żeby spłynął wosk. Ale tutaj myślę, że chyba co miało spłynąć, to spłynęło w dużej większości. Tak, to jest już lekkie, nie? Po tym poznasz, że te wióry to jest już tam dużo wosku nie ma, bo jest to lekkie dosyć, tak? O, tutaj trochę tego wosku jest, to jeszcze się przytopi, się wsadzi. Ten filterek jest ok w miarę, nie? O, a ten cały syf, o, to już można nawet spalić, bo no to już leciutkie, nie? Więc ładnie się wytopiło, dobra temperatura. I tutaj to, co nas najbardziej interesuje, proszę Państwa, nasz zacny krążek. O, on jeszcze raz do przetopienia będzie, no i na dole nie ma, nie widzę wosku, więc super to działa ogólnie. O, nasz zacny krążek. O, ile tu mogło wyjść? Parę kilo będzie. Zobaczcie, jaki piękny krążek. To do zeskrobania. O, to do zeskrobania szpachelką. Mamy tu szpachelkę? Nie wiem. O, więc to wszystko, ty, to w jedną miskę wejdzie. Jeszcze to. Mało będzie. Nie, wejdzie w jedną michę. Zrobimy to. W jedną michę wejdzie. Tutaj wosku nie ma? Nie ma. Nie ma. Ładnie woda odparowała. O. Więc robimy tak samo. Garnek tylko wyczyszczę z tego syfu i będzie ok. Proszę, ile syfu wyszło. O, tutaj mamy już czysty garnek, wyskubałem, tam jest sito, tak. To jeszcze zostanie, bo tutaj troszeczkę wosku jest. O, i teraz, proszę Państwa, zobaczcie, już wiem, czemu mi się oderwał komin. Zobacz, jaki to jest filterek dobry. Cyk. I już. Gra gitara. O, wszystko co trzeba to przeleci tutaj pod spodem, a co nie trzeba to zostanie, tak? O, skrobiemy dziadostwo. Chociaż trochę, nie? O.
Później już, jak już będzie gotowe, to się zrobi to na ostro, będę skrobał dutem. I oczywiście, bo tutaj troszeczkę wosku się skrobie, jeszcze będzie można w topiarce słonecznej ogarnąć, nie? Teraz na razie zostawiam to tako. Nie ma co się starać, bo to właściwie jeszcze raz do przetopienia, zobaczcie, osadu jest trochę, nie? Ale to... No, zobaczymy. W ten sposób. O. W ten sposób. Kurde, wejdzie to do michy, nie wiem. Trzeba powoli będzie robić. I to. O. W domu tak nie sprzątam, jak tu sprzątnę. Proszę Państwa. O. Zima jest od tego właśnie. Robić beznadziejne rzeczy niepotrzebne nikomu. Jakieś tam jedynie wizualne zachcianki widzów, bo ja dla siebie to już dawno bym tutaj w tym syfie umarł. Wszystko dla was, docencie, zostaw tą łapeczkę pod filmem, zobacz, ryzykuję życie, przecież to można się zadusić, ukrztusić tym. Nie wiadomo, co to jest w ogóle. <clears throat> Proszę Państwa, czego się nie robi dla superprodukcji. O, fu. O, byłoby trzeba to już przelecieć, nie? Impregnatem, ale to jak całą szopę tą w tym roku będę smarował. Czy pójdzie zlecenie, ktoś będzie smarował, to niech i to posmaruje, nie? Będzie git. Sprzątam powolutku. Książki odkurz nie czytasz. Się przeczyta. Przyjdzie pora. O. To zostawiam za 1000 złotych. Kto chętny na świeczki. Wosk. Prosto z farmy. Do lekkiej negocjacji niech będzie. O. Dobra. Tutaj jest.
Słabo wyszło. Przeceniłem to wszystko. Okej. Będziemy robić jeszcze raz. Jak tu zrobić, łysy? Grzej wodę. To w sumie już mi miska niepotrzebna, to ja tak oto zrobię. O, się roztopi, spłynie i z tego wleję. Nie? W jakiś pojemniczek. To wyjąć, to będzie trzeba palnikiem przypalić chyba, jak nie będzie wody pomiędzy. Tak mi się wydaje. Przyjarać palnikiem i odejdzie może, co? Dobra, jeszcze to przejaram i będzie tyle z tej zabawy chyba. Mamy tutaj wszystko, co potrzebujemy, tak? Tak. Już nie bądź taki zachłanny. Następnym razem se wyciśniesz. O. Lejemy. Się nie oblej. Woda z woskiem. Się nie przejmujcie. Ja zapomniałem. To czysta woda prawie. Że przecież ten daszek dałem. To nie był wosk, tylko ten daszek. Ten filtr mój nieszczęsny. Także niepotrzebnie w sumie to rozpalałem, bo tam już wosku praktycznie nie było, ale to nic. Dobra, damy, bo tam jeszcze gorąco. Niech będzie woda. Zasłaniamy, tam się wypala, wygasa już właściwie. I tak prawdopodobnie się skończy historia z naszym woskiem w tym roku. Nic już nie będę tego klarował, bo oczywiście można by to podgrzać i wiecie, trzymać w pierzynach, żeby to jak najwolniej stygło. Ale to i tak będzie klarowane. Ja to wyślę i tam niech się martwią, już nie będę za ile? Za 12 zł przerób. Nie będę tam, wiecie, robił za kogoś robotę, jak mają odpowiednie maszyny i muszą to odpowiednio przygotować, żeby to wszystko było zgodne ze sztuką. Żadnego syfu tam nie mogą, wiadomo, przetwarzać, przerabiać. Dobrze, ja to zostawiam, kozę ogarniam. I tak, proszę Państwa, może będzie z tego odcinek, a może i nie.